Sukin syn, widzowie. Pachmy to. Macie wzebana. Dobra, idziemy na telefony telefoniczne.
Słucham?
Halo, dobry wieczór.
Halo, dobry wieczór.
Dzwonię tutaj u nas z parafii. Powie mi pani, czy byłaby pani w stanie choinkę jakby przekazać dla nas, no po prostu do kościoła, żeby ją wstawić?
A z jakiej parafii?
No tutaj od nas z Biertowic.
Z Biertowic, pewno, że tak. Tak. To proszę powiedzieć, to kiedy ja bym ją mogła podrzucić?
Powiem pani tak. Ja mogę podesłać tam od nas chłopaka, mógłby zabrać. Tylko pytanie tak, bo pani chciała za tą choinkę jakieś pieniążki.
A. Nie, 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 nie. W takim razie do kościoła to absolutnie nie.
Bo to dla nas, dla kościoła chcemy tak jakby, żeby wystroić troszkę lepiej kościół niż co roku. Teraz wiadomo, jaki jest kryzys, na to ogrzewanie też troszkę pieniążków trzeba zostawić więcej mimo wszystko.
No.
Dlatego tak pomyśleliśmy, czy właśnie tutaj lokalni ludzie, żeby nas wspomogli, nawet taka głupia.
Tak. A proszę powiedzieć, no. Ale tą choinkę jakoś by ewentualnie przystroić, jakby, czy po prostu, jak to ksiądz widzi?
Wie pani co? Dobrze by było jakby no jakieś tam nawet głupie lampki dać, jakieś bombeczki, to też zawsze by trochę pomogło, nie?
Bombki jakieś, to wie ksiądz, <clears throat> to ja bym, a na kiedy to ksiądz potrzebuje? Bo ja bym się tym zajęła, tylko kurczę, no, żeby ją przystroić.
Nie musi się pani śpieszyć, ale tak naprawdę mszę mamy w niedzielę teraz, ale już na kolejną mszę, już nie tą, tylko następną, czyli to będzie już 10 czy 11, to już fajnie, żebyśmy mieli to w kościele, bo to
No. Tak? Tak. A nie, to na pewno, to wie ksiądz, ja w przyszłym tygodniu ja bym to zrobiła. I bym, tak żeby było symetrycznie, <clears throat> no to może dwie by pasowały, nie?
jeśli pani by to tak jakby nie, pani by na tym nie straciła, pani by chciała wspomóc, no to oczywiście weźmiemy, bo nawet przed kościołem też ustawiamy sobie szereg takich choineczek.
No. No to wie ksiądz, a proszę powiedzieć, a ile ksiądz by chciał w ogóle tych choinek?
No domyślnie do kościoła chcemy mieć 6, dwie małe i 4 większe i przed kościołem to już tam zależy, ile nam się uda. Nie wiem, jak pani, ile pani może sobie pozwolić, tak? Bo ile pani ma tak jakby dostępnych, o.
Dostępnych to ja mam około chyba <clears throat> 20, z 30.
Nie no, to też bez przesady, bo no to wiadomo, że to jest pani interes, nie?
Mm. Ale tak sensownie, żebym to mogła jak gdyby ofiarować do parafii i żeby po prostu też tam no, był ksiądz zadowolony z tego wystroju, nie?
No tak, no ale nie chcemy też wykorzystywać ludzi, bo to skoro trzeba zapłacić, no to też ciężko, żeby pani rozdawała choinki, nawet jeśli chodzi o kościół, tak?
Ale no to nie, ksiądz, to jest <laughs> akurat taki cel, że tutaj nie żałuję niczego, nie? Tylko właśnie proszę powiedzieć, ile tych choineczek by tak ksiądz chciał mniej więcej? Czyli tak, dwie, czyli do kościoła, no.
Jakbyśmy dostali nawet od pani te dwie choinki, naprawdę byśmy byli zadowoleni.
Ale więcej, więcej, tylko ja księdzu chętnie dam, tylko proszę powiedzieć ile. Ile tam ksiądz mówił, że 6 by potrzebował?
Tak, no 6 chcieliśmy mieć w środku i 8 na dworze.
6 i 8 na dworze? 6 i 8 na dworze. To jest ile? To jest 13? 14, nie?
14.
14. Wie ksiądz co, to ja księdzu dam te 14 choinek.
Bez ciebie życie traci smak.
Tylko <clears throat> z przybraniem będzie problem, bo przybrać bym już wszystkich nie mogła.
4747 letnia fanka.
Nie no, jeśli chodzi o przebranie, no to mamy tutaj parafianów, tak jakby co tydzień inny parafianin stroi, więc na pewno też przynoszą swoje ozdoby, ale tak najbardziej
Lidia Szulczewska, 46 zł 85 groszy. Bez ciebie życie traci smak. 4747 letnia fanka.
No.
zależy na choinkach.
Na choinkach. To wie ksiądz co, to się umówmy tak, że te 14 parafii ofiaruję, ale już gdzieś tam bez tego przystroju, nie?
Mhm.
Bo tak myślałam o tych dwóch, że będą z przystrojem, bo bym przystrój zrobiła, ale na 14 już nie jestem w stanie. Więc po prostu umówmy się tak, że przekażę do parafii 14 tych choinek, dobra?
Nie ma. Dobrze, super. Naprawdę to jest i tak bardzo, bardzo duży gest i nawet się nie spodziewaliśmy, że możemy od tyle otrzymać wsparcia i naprawdę, chcieliśmy tylko jedną choinkę.
<laughs> Nic, ja się cieszę, że też mogę tutaj księdza i parafię wspomóc sąsiednią, bo ja tu z Rudnika jestem. I chętnie te 14 przekażę, proszę księdza, <clears throat> tylko gdzieś po niedzieli, dobra? Ja bym to... A o której macie mszę święte? Poniedziałek? Na przykład w poniedziałek o której macie mszę święte?
Nie, my teraz w niedzielę będziemy mieli pierwszy wystrój. Takie,
Nie, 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 tylko w ogóle regularnie, kiedy można księdzu to przekazać.
a kiedy przekazać?
Tak, no.
Ja myślę, że nawet osobiście mogę przyjechać w czwartek najlepiej było lub w piątek, ale teraz po weekendzie, no bo teraz już nawet choćbym chciał,
A w jakich godzinach? O.
to już no po południu najlepiej dla mnie. To już tak koło 16 kończę mszę tutaj wszystkie w okolicy, to po 16 mogę przyjechać.
Po 16 w piątek? To się umówmy po 16 w piątek, co?
Pasuje.
Tak? No to super. To ja zaraz <clears throat> poodkładam te i żeby na księdza po prostu czekały. No i no to w takim razie ja wyślę adres, chyba że po prostu to ja mogę podrzucić, bo to też nie jest problem, że ja bym mogła księdzu jakoś podrzucić.
Dobrze. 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 Bardzo dziękuję. No, bardzo dziękuję.
Ale to znaczy, no, to co, podrzucić księdzu, czy jak?
Ja do pani zadzwonię, skoro w piątek mamy się, na piątek mamy się dogadać na odbiór, więc, znaczy, no, czwartek czy jeszcze raz, bo kurczę, już mi się pomieszało.
A.
Piątek czy czwartek, jakby pani pasowało bardziej.
Bardziej piątek by mi pasował.
No to w piątek po 16 albo nawet wcześniej trochę bym do pani zadzwonił i my podjedziemy i ile się uda, to zabierzemy, tak?
No. No to super, no to fajnie. No to tak się umówmy.
Dobrze.
No to super, no to z Panem Bogiem w takim razie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję. Widzowie, skręciło mnie. Nie wiem, tak... Mam wyrzuty sumienia, że tak... Że księdzem jestem. Ja mam wyrzuty sumienia, że jestem księdzem, naprawdę. Ale widzowie... No bo... No nie wiem, jak... Nie chciałem powiedzieć Bóg zapłać czy coś. <laughs> Nie chciałem powiedzieć Bóg zapłać, no bo ja nie jestem księdzem. Ale to w sumie ten NPC też może powiedzieć Bóg zapłać, nie? Czyli na przykład nie ksiądz, czyli na przykład taki chłystek jak ja, to też może powiedzieć Bóg zapłać. No ale mimo wszystko to tak <laughs> Małżonka? Dobrze wiesz, że przegiąłeś. Dobrze wiesz, że przegiąłeś. Ja mam Mahonek, nie byłeś mnie, to jest 6-7 lat. Klimacie chyba cały czas, taki sam jak kiedyś. Pozdro. Bonzo, pozdrawiam. No ale jak ty się 7 lat ciebie nie było na moim lajcie? Słuchaj mnie, za to, co teraz pierdoliłeś. Piekło będzie się smażyć? Widzowie, nie tak nie gadajcie tak, bo już mnie denerwujecie, bo ja zaraz najchętniej bym się wyspowiadał. Bo tak też głupoty gadacie czasami. Ja nie mam wyrzutów sumienia, tylko po prostu ja jestem akurat wierzący, no to tak nie chciałbym za bardzo tak żartować w ten sposób. <laughs> Chociaż dla mnie to było śmieszne, no ale...